Superbohaterów lubiłem od dziecka i spędziłem niezliczone godziny oglądając bajki i filmy o nich, choć bardzo wybiórczo, jeśli chodzi o postacie. Spider-Man, Batman, no trochę Supermana może. Było tego sporo, ale z początku nie miałem nawet pojęcia o rozgraniczeniu pomiędzy światami D C i Marvela. Wszystko było jedną wielką fascynacją życiem ludzi, którzy z jakiegoś powodu dostali moce i ratowali świat. Fascynacja ta trwa do dzisiaj, choć też pewnie z innych powodów niż kiedyś. Odkąd dowiedziałem się, że Mikołaj nie istnieje, ja nigdy nie zostanę Super Saiyaninem, ani nie mam co liczyć na to, że ugryzie mnie radioaktywny pająk, zacząłem przyswajać te treści w znacznie bardziej zrozumiałej formie. Na jakimś etapie jednak w moim życiu zostali tylko kinowi superbohaterowie Marvela. Aż do pewnego momentu. Gdzieś w dwa tysiące trzynastym roku, wracając z mojego rodzinnego miasta do Poznania, gdzie studiowałem, natrafiłem na billboard przy drodze, który pokazywał jakiegoś gościa w zielonym stroju z łukiem. Wielka fota, tytuł Arrow i niewiele więcej. No, skoro lubiłem strzelanie z łuku, to nie pozostało nic innego, tylko dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. Okazało się, że to serial skupiający się na osobie Olivera Queena i jego zakapturzonej wersji walczącej o pomszczenie ojca w swoim rodzinnym Star City. Tak oto poznałem bohatera nazywanego Green Arrow. W międzyczasie krótkie ogłoszenie parafialne. W tym materiale nie będę stronił od spoilerów sięgających od pierwszych do ostatnich sezonów seriali superbohaterskich od stacji C W. Ostrzegam tak na wszelki wypadek, gdybyście nie byli na bieżąco. Postaram się nie mówić o niezwykle ważnych elementach z ostatnich sezonów, ale ogólne wspominki na pewno się pojawią. No, to jedziemy dalej. Arrow dziś ma już za sobą siedem sezonów, liczących ponad dwadzieścia odcinków każdy, z ósmym, finalnym sezonem zapowiedzianym na najbliższą jesień. Nie jest to może długościowy sukces Supernatural, ale i tak należy powiedzieć, że jest to bardzo długie życie telewizyjnego dzieła. Dlaczego serial okazał się sukcesem? Ano przede wszystkim dlatego, że postawiono na trochę inną formułę pokazywania superbohatera z kart komiksu. Korzystając z formuły Smallville, gdzie poznawaliśmy Kal-Ela bardziej jako Clarka Kenta niż Supermana, tak i tutaj skupiono się na ludzkim aspekcie. To wszystko to bardziej historia Olivera Queena i ewolucja człowieka skrytego pod kapturem. Poza tym Arrow kupił mnie w pierwszym sezonie jednym wyjątkowym aspektem. Świat przedstawiony, choreografia walk i złole, którzy stawali panu strzale na drodze, byli znacznie bardziej ugruntowani w rzeczywistości. Nie ma tu ludzi władających supermocami, a są raczej gangsterzy, masa manipulacji i korupcji, a wszelkie elementy sprawiające wrażenie nadnaturalnych okazywały się zazwyczaj halucynacjami wywoływanymi narkotykami albo innym ulicznym świństwem. Wraz z kolejnymi sezonami zaczęło się to trochę zmieniać, ale o tym później. Jeśli spojrzymy na inne treści superbohaterskie produkowane w tym czasie, to w świadomości ludzi królował Marvel. Kiedy Arrow wchodził do telewizji, to zakończyła się już pierwsza faza M C U, więc Avengersi się zebrali, a Christopher Nolan wypoczywał już po premierze Mroczny Rycerz Powstaje.
I choć Arrow nie był w stanie konkurować z filmami pod względem rozmachu czy wizualnej jakości tego, co widzimy na ekranie, to jednak udało się serialowi dokonać czegoś na miarę Disneya. Marvel miał swój Cinematic Universe, a z czasem na stacji C W zaczął pojawiać się Arrowverse. Okej, rozumiem, że ktoś może uznać, że to stwierdzenie to gruba przesada. W końcu dorobek C W względem seriali jest okej, ale na każdym kroku widać tu budżetowość, która wielu ludziom do gustu nie przypadnie, a nawet zniechęci ich do oglądania. Kiedy jednak spojrzymy na to, co rozpoczął Arrow, to nagle okaże się, że wcale tak mocno nie przestrzeliłem. No bo tak, w drugim sezonie serialu pojawia się nagle Barry Allen i fani komiksów od razu zaczynają strzyc uszami z zainteresowaniem. Czyżby Flash miał się pojawić w Arrow? Okazuje się, że nie. Barry Allen wciąż jest tylko pracownikiem policji w Central City i nie ma nic wspólnego z superbohaterstwem. Próbuje jedynie wyjaśnić kwestię morderstwa swojej matki sprzed kilkunastu lat. Dwuodcinkowy udział Allena kończy się jednak wydarzeniem, które powołuje do życia samego Flasha. Barry zostaje trafiony piorunem w swoim laboratorium w Central City. I tyle. Potem zaczynają pojawiać się promomateriały i widzimy Flasha. Okazuje się, że wraz ze startem trzeciego sezonu Arrow na antenie C W zadebiutuje również Flash. Sam Flash zmienił trochę dynamikę superbohaterskiej telewizji, bo w przeciwieństwie do Arrow nie bał się korzystać z typowo komiksowych zagrywek. No ale jakby miało być inaczej? Mówimy w końcu o bohaterze, który potrafi poruszać się z zawrotną prędkością, potrafi przenikać przez stałą materię, czy rzucać błyskawicą, którą generuje w trakcie biegu. Arrow wciąż jednak trzymał się swojego bardziej rzeczywistego podejścia, nawet jeśli wprowadzono wątki Mirakuru, czy w trzecim już sezonie Ligę Zabójców, czy tak zwaną Jamę Łazarza, która pozwala ożywiać martwe osoby. Potem nastąpił czwarty sezon Arrow, drugi sezon Flasha i pierwszy sezon Supergirl, który, o dziwo, zadebiutował w stacji C B S. I choć historie działy się osobno, w pewnym momencie doczekaliśmy delikatnego przeniknięcia światów, kiedy Flash pojawił się w jednym z odcinków Supergirl, która, podążając za teorią multiversum, żyje na zupełnie innej ziemi niż reszta znanych nam bohaterów. Doczekaliśmy się więc wydarzenia na miarę crossplaya między Xboxem a PlayStation.
How did you do that?
I'm Supergirl.
Dwie stacje współpracowały przy złożeniu losów swoich bohaterów. No a potem wszystko się ułatwiło, bo Supergirl również przeszła do C W i można ją było śmiało angażować bardziej w to, co dzieje się w Arrowverse. Sam serial Supergirl prezentuje również odmienny klimat od reszty. Jeśli szukalibyście najbardziej familijnej produkcji odpowiedniej dla najmłodszych, to właśnie ten serial powinien być waszym pierwszym wyborem. W samej otoczce walki z obcymi przewija się tu masa elementów podkreślających wartości rodziny, przyjaźni. Poruszane są tu wątki adopcji, samotnego wychowywania dzieci, poznajemy postacie homoseksualne czy transpłciowe, a przez wszystko przebija się przesłanie, że dziewczyny potrafią kopać tyłki tak samo mocno jak chłopcy.
Złośliwcy powiedzieliby pewnie, że jest to poprawnie polityczny serial, ale ja się z tym nie zgodzę. Arrowverse oferuje tak wiele różnorodności w swoich treściach, że akurat tu zdecydowano się poruszać tematy bieżące w kulturze, szczególnie dla Amerykanów. Do tego zupełnie niespodziewanie dostaliśmy nagle taki serial jak Legends of Tomorrow, o którym nie mam zbyt wielkiej opinii. Mam nawet takie brzydkie określenie na niego. Jest to śmietnik na postacie, które zakończyły swoje wątki w głównych serialach i trzeba im znaleźć jakieś zajęcie do czasu, kiedy fabuła będzie wymagała ponownego ich zaangażowania. Innymi słowy, Legends of Tomorrow odstaje trochę od reszty, choć muszę przyznać, że jest w nim kilka odcinków, które autentycznie bawią. Jako że koncept serialu opiera się na podróży w czasie, czy to w przyszłość, czy w przeszłość, mogliśmy być choćby świadkami spotkania przez legendy George'a Lucasa, którego należało przekonać do stworzenia Gwiezdnych Wojen, czy też pewnego razu bohaterowie musieli odnaleźć Tolkiena, który wciąż nie napisał Władcy Pierścieni,
Tolkien! Lieutenant Tolkien! Yes. Yes, that's me.
ale w wielu sytuacjach bohaterowie odcinka wygłaszali w jego obecności kwestie, które doskonale znamy z opowieści o Drużynie Pierścienia. Wiecie, zainspirowali Tolkiena do włożenia w usta jego postaciom kilku z tych kwestii. Dla popkulturowych nerdów takich jak ja, czasem Legends of Tomorrow miało coś ciekawego do zaoferowania. Szkoda, że tylko czasem. Tej jesieni rozpocznie się ostatnia przygoda Olivera Queena w Arrow, ale jednocześnie rozpocznie się pełnoprawna historia Batwoman. Postać, która została wprowadzona w zeszłorocznym crossoverze Elseworlds, o samych crossoverach pogadamy jeszcze zresztą za moment, spodobała się widowni na tyle, że dostała własny sezon. Kate Kane zdążyliśmy przez chwilę zobaczyć na ekranie i jej rola wypadła naprawdę spoko, więc liczę na to, że Batwoman będzie na tyle ciekawa, że na stałe wejdzie w historie opowiadane w ramach Arrowverse. No ale tak, crossovery. W Arrowverse to takie wydarzenie, w którym w ciągu kilku wieczorów w jednym tygodniu opowiadana jest historia mieszająca ze sobą bohaterów z różnych seriali. Pierwszy crossover miał miejsce w trzecim sezonie Arrow i pierwszym Flasha i dał ludziom team-up, na który wszyscy czekali, odkąd tylko zapowiedziano Flasha kilka miesięcy wcześniej.
But I don't use my personal tragedies as an excuse to just torture whoever pisses me off.
Well, I'm sorry, Barry. I'm not as emotionally healthy as you are.
Rok później crossover znów zestawił ze sobą Flasha i Arrow, ale tym razem z kilkoma dodatkowymi postaciami, by tak naprawdę wprowadzić istnienie Legends of Tomorrow. No i główny villain z crossovera był potem złolem w nowym serialu. Rok dwa tysiące szesnasty dał nam chyba najsłabszy crossover, który opierał się na inwazji obcych, rasy nazywanej Dominatorami. W ramach tego wydarzenia ekipa z Arrow, Flasha i Legends of Tomorrow musiała poprosić o pomoc Supergirl, żeby obronić Ziemię jeden przed ich atakiem. W dwa tysiące siedemnastym roku odbył się za to całkiem niezły event o nazwie Crisis on Earth X, w ramach którego na Ziemi jeden pojawili się naziści z Ziemi X, którzy próbowali przejąć władzę w tym świecie, a w szeregach nazistów były oczywiście złe wersje doskonale znanych superbohaterów. Był to bardzo fajny pretekst do przypomnienia postaci, które w serialowej linii czasu choćby już nie żyją. Tak było z najbliższym przyjacielem Olivera Queena, Tommym, który zginął pod koniec pierwszego sezonu.
No i ostatni z crossoverów, Elseworlds, służył tak naprawdę dwóm celom. Wprowadzeniu postaci Batwoman i miasta Gotham na mapę Arrowverse oraz, co ciekawe, ustawieniu nastroju pod tegoroczne wydarzenia w superbohaterskim uniwersum. Ludziom znającym komiksy już trochę cieknie ślinka na to, bo wiadomo, czym ten crossover będzie. Skupi się on na niezwykle popularnym wydarzeniu, jakim jest Crisis on Infinite Earths i wykorzysta postaci z pięciu seriali C W. Muszę przyznać, że trochę jestem zajawiony. Poświęciłem tyle miejsca wymienianiu tych wszystkich crossoverów dlatego, żeby zwrócić waszą uwagę na faktyczne istnienie tego serialowego multiversum. I tak, jak już też wspominałem wcześniej, brak tu rozmachu kinowego Marvela. Nie ma tu takich pieniędzy, by wszystko wyglądało równie ślicznie i nie ma tak głośnych nazwisk jak w przypadku M C U. Ale co roku dostajemy coś, co jest swego rodzaju telewizyjnym Avengers, gdzie nasi ulubieńcy współpracują albo, jeśli wymaga tego od nich historia, stają przeciwko sobie. Wszystkie wymienione seriale to jednak nie koniec superbohaterskich treści, które przy tej okazji powstały lub zostały powiązane z uniwersum. Na początku lat dziewięćdziesiątych był sobie taki serial jak Flash, w którym główną rolę odgrywał John Wesley Shipp, czyli aktor, który w aktualnym Flashu gra rolę ojca Barry'ego Allena. Odegrał on również swojego Flasha w zeszłorocznym crossoverze, ustalając, że świat, w którym on sam jest Flashem, to Ziemia dziewięćdziesiąt. Bo wiecie, serial z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
You will not do to this earth what you did to mine.
I admire your persistence, Barry.
Kolejną ciekawostką jest powiązanie filmu Superman powraca z Brandonem Routhem w roli Kal-Ela z tym uniwersum. Okazuje się, że człowiek grający w serialach C W rolę Raya Palmera, czy też raczej Atoma, w tegorocznym crossoverze odegra również Supermana z tamtego filmu. Do tego dochodzi Matt Ryan, odgrywający Konstantina z anulowanego już przez stację N B C serialu. Oprócz tego mamy jeszcze animowane serie takie jak Vixen albo Freedom Fighters The Ray. Generalnie jest tego dużo. To naprawdę jest telewizyjno-internetowo-filmowe uniwersum i to zanim jeszcze Marvel ogłosił swoje plany na czwartą fazę M C U, w której fabularnie przenikać będą ze sobą seriale i filmy. Ja wiem, że nie zarobi tyle samo, wiem, że to niekoniecznie ta sama jakość, ale i tak jestem pod wrażeniem tego, co zrobiono na potrzeby telewizji. Nie wszystko jednak gra w tym uniwersum tak dobrze, jak powinno. Arrow z czasem zaczął poruszać wątki nadnaturalne, wprowadzał villainów, którzy byli po prostu nudni i kręcił się w miejscu, szukając własnego ogona. Czwarty i piąty sezon to dla mnie chyba najgorszy okres w historii tego serialu. Szósty sezon był trochę ciekawszy, siódmy zaczął się nieźle, bo Oliver rozpoczyna swoją przygodę w więzieniu, ale gdzieś w tym wszystkim zabrakło już tej tajniackiej walki z przestępcami, uciekając jednocześnie przed służbami porządkowymi, które od czasu do czasu pomogą w starciach. Zeszłoroczny Elseworld zrobił jednak już konkretne podstawy co do tego, co zdarzy się w ósmym, czyli ostatnim sezonie Arrow, a finalny odcinek sezonu siódmego potwierdził to wszystko w bardzo emocjonalnej atmosferze. Nie chcę zdradzać szczegółów, jeśli jeszcze nie oglądaliście, a ci, którzy oglądali, wiedzą. Finałowy sezon Arrow w połączeniu z nadchodzącym crossoverem będzie znaczący dla całego uniwersum.
Decyzja stojąca za zakończeniem oryginalnego serialu jest również czysto budżetowa. Kiedy spojrzymy na wyniki oglądalności Arrow, to można zauważyć, że wszystko stopniowo spada. Premiera serialu zgromadziła ponad cztery miliony ludzi przed telewizorami, a średnia liczba widzów na odcinek w pierwszym sezonie to trzy miliony i sześćset osiemdziesiąt tysięcy. W ostatnim sezonie ta liczba spadła do niecałych jeden przecinek sześć miliona widzów na odcinek, co wciąż jest sporą liczbą, ale pokazuje jednak ciągły, brutalny spadek zainteresowania. Dla porównania, ostatni sezon Flasha to dwa przecinek czterdzieści trzy miliona widzów, Supergirl miała milion sześćset siedemdziesiąt tysięcy, a Legends of Tomorrow niecałe półtora miliona widzów na odcinek. I tak, niektóre z nich miały wyniki zbliżone lub gorsze od Arrow, ale też należy wziąć pod uwagę budżety przeznaczone na produkcję każdego. Tu niestety nie mamy konkretnych danych. Oraz spięcie wątków fabularnych. No bo umówmy się, gdyby Arrow nadal przynosił duże zyski, znaleziono by sposób na jego przedłużenie, a w aktualnej sytuacji po prostu zdecydowano się pożegnać Stevena Amella i ekipę, choć nie zdziwiłbym się, gdyby postacie z tego serialu pojawiły się co jakiś czas gościnnie w innych produkcjach. I jaka przyszłość czeka więc resztę seriali? No, przypuszczam, że Flash będzie tym, który utrzyma się najdłużej. Barry Allen i spółka budzą największe zainteresowanie spośród całej ekipy i zazwyczaj dostają najbardziej popularny spot w tygodniowej ramówce na swoje odcinki. Supergirl też wydaje się perełką wokół stacji, którą przy okazji budują swój wizerunek bycia family friendly. Jeśli miałbym obstawiać, to do odstrzału najszybciej pójdzie Legends of Tomorrow, no chyba że ten przysłowiowy śmietnik będzie im nadal potrzebny. I pomimo że trzymam kciuki za Batwoman, to jest ona w dość trudnej sytuacji. Jeśli się nie przyjmie, to ten serial może zniknąć dość szybko. Nadszedł po prostu moment, kiedy C W nie jest w szczycie swojej oglądalnościowej formy w temacie superbohaterów, więc muszą być ostrożni z doborem swojej treści, by nie utracić zbyt dużej części swojej widowni. Chociaż wiecie, Supernatural ma mieć na jesień swój piętnasty, finalny sezon, więc da się pociągnąć pewne rzeczy bardzo długo. Serial startował z pułapu trzy przecinek osiem miliona widzów na odcinek, a trzynasty sezon przyciągał przed ekrany średnio ponad dwa przecinek trzy miliona ludzi co tydzień. Da się? No da się. Należy postawić sobie również pytanie, czy włodarze stacji C W nie przesadzają trochę z ilością seriali tworzonych w ramach Arrowverse. Kiedyś odpowiedziałbym, że absolutnie nie, ale w ciągu ostatniego serialowego sezonu muszę przyznać, że trochę zacząłem odpuszczać. I tak oto z wszystkim byłem na bieżąco aż do crossovera, który był odcinkiem numer dziewięć w sezonie każdej z biorących udział produkcji, a potem na bieżąco byłem tylko z Flashem. Arrow nadrabiałem z doskoku, a Supergirl ogarnąłem dopiero kilka dni temu. Wciąż nie wiem, co zdarzyło się w najnowszym sezonie Legends of Tomorrow, bo nawet nie zacząłem go oglądać. Więc może faktycznie jest coś w tym, że jeśli chce się być na bieżąco ze wszystkim, to da się to robić tylko przez pewien czas, a potem już priorytetyzujesz to, co interesuje cię najbardziej. Choć wiem też, że na pewno będę chciał obejrzeć Batwoman, o ile tylko będzie faktycznie dobrą produkcją. No i czas chyba zmierzyć ku końcowi tej przydługiej pogadanki. Dzisiejszy materiał jest tak naprawdę moją fanaberią, bo uważam, że C W zrobiło naprawdę tytaniczną robotę, tworząc w telewizji tak wielkie uniwersum. Nie jest to wcale tak kasowa robota jak działania Marvela, ale wciąż zasługuje na docenienie.
W erze, kiedy tak wiele treści jest produkowanych czy rebootowanych, superbohaterskie seriale C W mogą trochę odstawać, bo umówmy się, że ich C G I nie stoi nawet na dobrym poziomie, no może poza błyskawicami Flasha. Jeśli jednak przymkniemy czasem oko na tę właśnie budżetowość, to możemy się przy tym bawić całkiem nieźle. Co roku zastanawiam się, jak długo będzie mi się jeszcze chciało to śledzić, ale co roku z wypiekami na policzkach czekam na crossovery i wielkie zbiorowisko superbohaterów walczących przeciw złu. Może właśnie dlatego, że wciąż mam w sobie tę dziecięcą fascynację osobnikami z nadludzkimi siłami, a może po prostu jestem gościem, który lubi mainstreamowe rzeczy. Choć myślę, że prawda stoi gdzieś po środku. Arrow będzie miał swój ostatni, krótszy sezon już w październiku i nie trudno jest się domyślić, jak się skończy, jeśli śledziliście serial na bieżąco. Będzie to na pewno finał pewnej ery, bo kończy się to, co rozpoczęło cały ten superbohaterski grajdołek. Mam nadzieję, że cała ekipa Zielonej Strzały zostanie odesłana z godnością i nie będę żałował tych lat spędzonych na śledzeniu losów Olivera Queena, który, muszę to jednak przyznać, zasłużył już na odpoczynek. A jaki jest wasz stosunek do produkcji od C W? Śledzicie jeszcze losy swoich superbohaterskich ulubieńców? Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia za jakiś czas. Cześć!
You have failed this city.